Siemka, tutaj Cuba, nagrywam dzisiaj z Clasha. Na razie jest troszkę głośno, bo właśnie atak robię. I pokażę wam dzisiaj moją wioskę, moich ludzi, mój klan, inne moje konto. No i jak atakuję, no widać, rozwalone. Kto by na takie nie wbił. O nie. Czasu brakło, lipa, czas. Dobra. Tak właśnie wygląda moja wioska. W sumie nagrywałem film, tylko zacięło mi go i... No i lipa. Patrzcie, bił na mnie gościu, przegrał fajowo. Tom Her... Co? A, bo pisałem tutaj z nimi. Co? Pisałem z tymi ziomkami, dali mi tylko na Eldera, wyżej mnie nie dali, no lipa. Ale dał mi Elektrodragona, którego właśnie teraz wykorzystałem i którego chcę odzyskać. To jest moje właśnie wojsko, jest na małym poziomie. Tutaj, tak mój profil jak wygląda. To mój klan taki znalazłem, jakiś fajny dosyć, no ale to ogarnięty. To mijam. To moje wojo, bardzo kiepskie, moje rekordy. Biłem rekordy wreszcie. A tu to lipa jest, nie stać mnie na nic. Czasami może być głośno, bo ta piosenka dosyć tu głośno leci. Więc o tak sobie zrobimy. Boom. Zawsze sobie przyspieszam i krzaki wycinam. O. Dobra. Na nic mnie już nie stać, więc lipa. 4 boby budują. Co to Elisz? Czekaj to. Muszę sobie przybliżyć. O nie, no. O, jest gita. A, Elixir Collector. Kurczę, czego ja tego nie widziałem? 4 boby. 4 Elixir Collector na level 12. Zostaje mi tylko ten na 11 i ten na 11. O, jest hajsik. 2 godziny. A nie, wbiłem później, bo za 8 godzin mogą na mnie bić. A więc sobie weźmiemy. O, hajsik. Fajnie. Albo se przyspieszymy. Przyspieszamy. Bum, petarda. Teraz mam Boba. I no mój murek nie jest na zbyt dobrym levelu. Napiszcie w komentarzu, czy wolicie filmy z Clasha, czy z Minecrafta, czy w ogóle z innych gierek. Na przykład napiszcie gierkę jakąś o jakiejś nazwie, podacie mi tą nazwę i spróbuję w nią grać. No, będę próbował się uczyć w nią grać i wtedy będę nagrywał o niej filmy. No, zaproponujcie, jaką grę mogę jeszcze grać. No i jakoś tak. Tree, drzewo, gamebox, tree, bush. Się nazw tu nauczyłem wreszcie w Clashu.
To jest najważniejsze. Tu 25 diamsów daje, to fajnie. O, ktoś gra, ktoś gra. To jest moje konto. Nie, to jest Wiki, nie moje konto, to nie, nie. No ja bym się nazwał Wiki, normalnie. Pomyśleć trzeba. W sumie? Wiki. Zmieniamy nazwę? <laughs> No Wiki, kurna, głupi jestem. Tutaj mam klan zapisane. No takie fajowe klan, normalnie patrzcie. O, 25 diamentów fajowo. Taki klan, tylko że tutaj je... Nie no, mogę wejść, tylko jestem w tym klanie, jak odejdę z tego klanu. Później popatrzymy, później. Tutaj mam moje drugie konto, w którym w ogóle nie gram, bo mi się nie chce. Oto takie, oto takie. Pomyślcie, 200 tysięcy razy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobrze powiedziałem? Tak. 200 tysięcy razy 7. 2 razy 7 jest 14, to jest 1 400 000 eliksiru. Z kopalnią jest troszkę inaczej, bo mam tutaj jedną na 12, a tak to na 11. O, urosł krzaczek. Tak, bili na mnie. Miałem 2600, tak spadło. No, no masakra, no. Nie, ja tu miałem prawie 3000 pucharków. Tak, miałem 3, prawie 3 koła. Prawie. Tu mamy tak fajowo. Ja może przywrócić tutaj. Nie chce mi się, ale może przywrócę. Fajna dziewiąteczka, tak to teraz patrzcie. Tutaj dziesiątka raz. No dziesiątka, no przecież. Czego mi takie wyskakuje? Biła na mnie jedenastka? Co za gnój. Wygrał na jedną gwiazdę 49%. Patrzymy. To on tak wygląda. A ja bym na niego zaatakował na 3 gwiazdy. Czekaj, to sprawdzamy. Można? Nie można. To jak on na mnie bił? Patrzymy, teraz patrzymy. To moje ustawionko. Gdzie on zaczął atakować? Gdzie on? Tu. O, przyspieszamy. Teraz może być troszkę głośno. No to na razie dobrze bije.
No, myślałem, że mu lepiej pójdzie. W sumie nie wiem, dlaczego tak zrąbał ten atak. Ja tu jak atakuję, to patrzcie ludzie, za każdym... Znaczy, tu przegrałem. Czego ja tu przegrałem? Tu też przegrałem. No tak to wygrałem. No i ja na hajs w ogóle nie patrzę, ja patrzę na pucharki. Kiedyś to dobrze mi szło, bo wtedy więcej grałem, to tak tyle puchareczków może być, a nie jak teraz. Znaczy tu też było fajnie. Czekaj, ta może znajdę mój atak na dziesiątkę wymaksowaną. Choć musiałbym przejść do innego klanu. Dobra, spadłam. Nie chcę was. Mój kolega ma też klan. Znaczy ten klan był nas starym klanem, co teraz dwa wariaty zostały w nim. Nie wiem dlaczego. Wystawiałem tutaj mój film. O, nie. Nie. Tu nie ma, to w innym było. Czekaj, to jak miał... Dirterzy. To też mój klan był. D, I, R, T, E, R. Dirterzy. Mój jedyny klan. Znaczy ja miałem trzy klany. To jest mój. Wchodzimy. Tak. Tematyka. No ale tu gra, czego ty tu grasz? Dobra, patrzymy. Dużo filmów było wysyłane, więc... O, ale fajny gościu był. Nie, nie ma mnie tu. Nie, to nie ja. Nie ma. W ogóle czego oni tu grają, jak tu nikogo nie ma? Bo ja ten... O to konto lider zdupiłem właśnie. Mówiłem zając, no to zwaliłem. Znaczy czekaj, ta? Nie, nie dam rady przywrócić. Nie, właśnie, że tego konta nie mogę przywrócić. Tego nie mogę. Miałem nawet trzy konta tutaj, przed tym miałem. Teraz mam w sumie trzy też konta. Bo sobie założyłem. I możecie też mi napisać, czy chcecie w ogóle filmy na rowerach, że będę skakać, coś takiego, rowerek, jakieś skocznie, coś takiego, jakieś tory. Napiszcie o tym też, bo nie wiadomo, ja to mogę nagrywać, mnie to nie przeszkadza. Na razie mam problem z rowerem, bo mi rozwaliłem całą rawkę, mi strzeliła na pół. Robiłem bunny hopa z 180, wyskaczem z bunny hopa, robię 180 z boku. Z górki wtedy zjeżdżałem i cała felga mi się złamała na pół. No lipa trochę kiedyś jak bunny hopa robiłem, to mi kierownica się złamała na pół, więc... Kto zabroni być hardcorem? A jeszcze teraz pedały mi się połamały całkowicie. W BMX-ie korbę urwałem, więc spokojnie. Teraz właśnie BMX-a sprzedaję, bo nie skaczę aż tyle na BMX-ie, mam takiego złomka fajnego. Za dwie dychy kupiłem rower, no teraz go tak trochę katuję. Właśnie w nim ten felgę na pół złamałem, kierownicę u niego złamałem.
I co ja tam jeszcze złamałem? A, i siedzonko rozwaliłem. No i tyle. A mam go jakiś miesiąc. No, mam miesiąc ten rower. Żeby mi się rama nie złamała. Dobra, to myślę, że... Nie wiem, zakończyć już, no myślę, że zakończę. Filmy, pamiętajcie, u mnie zawsze są o 15. Dzisiaj będzie później, bo w Rzeszowie byłem i nie mogłem nagrywać. Czekaj, to jeszcze coś nastawię. Muszę nastawić. Co to jest? Barak. Wiedźmy. Ja wiedźmy mam, po co będę ulepszył? Ulepszymy. Ulepszymy tak. Tak. I murek. Nie. O, jest gita. Teraz za eliksir ulepszamy wiedźmy. Tak? Ja bym sobie eliksir pozbierał i bym sobie ulepszył Wizy na przykład na 7. Nie, to jest dobry pomysł. Ulepszamy to. A. Czekaj, ja teraz wyłączę, żeby mi było głośno. O nie, inna gierka. No i teraz, co mi tutaj... O, filmiczek jakiś? A, bo teraz pokażę, że nagrywam. No, spoko. No to teraz mówcie mi, czy lepiej, żeby grałem w Minecrafta, czy w Clasha. Chyba że w ogóle już chcecie prawdziwą wersję Minecrafta, to mogę ściągnąć z neta. O, tutaj jest. Sklep Play. Tom, normalnie petarda, no. Kod Tom. Tak, dobra. Minecraft, my in E, C, R, M, F. Minecraft. No, oto ten kosztuje 29 zł, 61 gyra. O, mogę go ściągnąć, no, mogę nawet wam pokazać w filmie, jak go ściągam, ale to troszkę mi się nie będzie chciało pewnie. W sumie mam wszystko prawie takie samo. Takie tunele też są u nas. Jak mówiłem, że w tamtym Minecrafcie, to jeszcze taki tunel też wam pokażę. Tam mówiłem, że będę pokazywał domy farmerów, piramidę, podziemia jakieś takie jakieś przejścia, jakieś domy, jakieś pułapki, takie zrobione już, co to jest. W tym jest takie podziemie, takie dziwny. Jeszcze taki lasach, o, w tym lesie jest taki dom zbudowany ogromny. O, Nether wam właśnie pokażę wszystkie te portary. Portary. Są opinie. No i Minecraft 2, 29, 61 gyra. Mogę to kupić. A na razie mnie nie stać, bo na tyle na... Nie mam tutaj na... Nie wiem. Czekaj tak.
Nie, ja tu mam za mało hajsu na tym. Nie dam rady. Hajsa mam za mało, nie dam rady. Ja wam polecam, jak nie chce wam się tego zainstalować, możecie zainstalować Craftsman, oto ten, Craftsman, o taką wersję. To jest najlepsza wersja. Inne to już są badziewne wersje, ta jest najlepsza. Jak chcecie podrobionego Minecrafta, mi się nie chciało. Właśnie nie wiem, czy może dzisiaj nagram tego nowego Minecrafta. Jak chcecie, mam taki... Wiem, jak to zrobić. Nie płacąc za Minecrafta. Wchodzicie w Google, A, N, D, R, O, I, D, P, O, L, nie, P, O, L, S, K. Piszecie Android Polska Minecraft. Tutaj wam na Android Minecraft pokazuję Pocket Edition, bo to najlepsza wersja. I tutaj wpisujecie nazwę użytkownika, hasło, logujecie się. Znaczy, albo w ogóle możecie pobierz, pobierz, pobierz link. I powtórz do... Czekaj, tak kiedy ja to robię. I tak. Rozumiem. Tak, i teraz wpisujecie nazwę użytkownika, hasło. Czekaj, ja pamiętam hasło i nazwę użytkownika, czekaj. Kuba z... Tak. Hasło, czekaj, to muszę... O nie, kartkę mam na dole w kuchni. Hasło, jakie miałem hasło? Bo w ogóle nawet jak ktoś nie wie, jak założyć kanał, mogę też filmik nagrać, jak założyć kanał. O, jest, o, muszę sobie GTA pobrać. Właśnie chciałem mieć też GTA. A Need for Speed dużo zajmuje, to nie będę. Pobram sobie Minecrafta, GTA, bo GTA jest fajowe. Się gra w GTA, to się wie. Fajne są takie te pomieszczenia, jest tam. No nie powiem, co jest. A nagram sobie tu na pewno, bo to jest zawaliste. I mogę wam nawet pokazywać, jak to nagrywać, no i takie wszystko. I dziękuję za uwagę. Filmy są codziennie o 15, dzisiaj będzie później, no bo w Rzeszowie byłem. I napiszcie, z jakiej gry mogę grać. Na przykład napiszecie nazwę, ja z tej gry będę grał, będę to nagrywał. No jakoś tak. Teraz muszę obczajać to. Jak tu skończyć? Dobra, <laughs> obczajam. Dobra, nara wszystkim.